I tell you.
Cześć, witam. Daewoo Matiz, pacjent, u którego występował nadmierny pobór prądu 0,09 mAh. Obecnie usterka została usunięta, radio zostało odłączone, było źle wpięte w instalację, zresztą jakaś fuszerka totalna była zrobiona, rzeźba po mistrzowsku. Jeszcze okazało się, że bezpiecznik 400-amperowy, ten, który tu widzicie, też wymagał wymiany oraz styki, które się znajdują w skrzynce bezpieczników, należało przeczyścić preparatem penetrującym styki. Pozostałe bezpieczniki zostały sprawdzone, wszystko jest ok. Sprawdźmy teraz zatem pobór prądu. Miernik przygotowany, ustawiony na 10 A. Jest ten wpięty w szereg. Odłączymy sobie biegun klemę minusową. I teraz mamy pobór prądu. Natężenie prądu rzędu 0,01, czyli 10 mA. I to jest jak najbardziej prawidłowo. Taki pobór prądu to jest super niski, także w tym momencie akumulator nie będzie rozładowywany. Założymy sobie klemę minusową. Ten bezpiecznik został wymieniony. Jest to 400 amperowy bezpiecznik. Jeszcze raz. Zdejmiemy sobie klemę. I pobór prądu jest 10 mA. Czyli usterka została usunięta, złodzieja prądu już nie ma. Taki pobór prądu jest jak najbardziej ok. Zatem jeśli będziecie mieć podobny problem z nadmiernym poborem prądu w swoim aucie, zróbcie połączenie szeregowe miernikiem, sprawdźcie sobie, ile kradnie prądu i szukajcie po prostu przyczyny, co kradnie prąd. W tym Matizie okazało się, że radio, tak jak pokazywałem, działało sobie, można było włączyć bez zapłonu. Nie miało to względu zapłon czy bez. Można było je włączyć, uruchomić, kradło prąd. Zresztą pokażę Wam, jak wyglądała instalacja tego radia. To jest po prostu dramat. Rzeźba totalna, fuszera Masakryczna. Także pacjent Daewoo Matiz uzdrowiony, złodziej prądu wygnany. Taki pobór prądu jest jak najbardziej wskazany. I prawidłowy oczywiście. No jeszcze raz wracamy do pacjenta Daewoo Matiz. Tak jak podejrzewałem, przyczyną nadmiernego poboru prądu w tym samochodzie był sprawca. Zobaczcie tu radio, które Wam pokazywałem wcześniej. Trochę trzeba się było narozgrzebywać, żeby to zdemontować, ten panel, który osłania to wszystko i tak dalej, ale zobaczcie, jaka tu jest fuszera, jaka tu jest plątanina kabli, jaka tu jest lipa zrobiona, to się w pale kurwa nie mieści. Tu jest kostka, o tyle ktoś tu jest co tu jest? No, popieprzone przewody, niezaizolowane. Straszny syf, kiła i mogiła. Gdzieś tu idzie, tu do kostki wchodzi. Luty na wierzchu. Kurwa, kto to robi w ogóle? Ja, tu są... Czuć, że te przewody są tak skruszałe już. Strasznie. No to jest nic dziwnego, że tu prąd coś kradło, nie? Kolejny przewód. Zobaczcie, jaki kurwa syf. Plątanina kabli. Niepoizolowane, niezabezpieczone. Jak to miało działać w ogóle? To radio... Co to jest porobione? Niby oryginalnie. Ale chyba nie jest oryginalnie, no zresztą widać, co tu jest odjebane. Kostka. O, trzy przewody ucięte, tu dwa ucięte. Tu połączone. Ja pierdolę, ale ktoś zrobił fuszerę. Przewody, kurwa, poucinane. Sztuka dla sztuki, normalnie zdrutowane w chuj. No rozumiem, że kurwa, no. Wymienić radio, ale taką fuszerę jak ktoś tu odjebał, to przychodzi, kurwa, normalnie pojęcie. O, masakra, dobra. Trzeba po prostu wszystko podpinać. I póki co będzie Matiz bez radia wpiętego w instalację, bo szkoda, żeby znowu bateria się rozładowała i nadmierny pobór prądu występował. Jak przyjdą razy, to już w ogóle będzie lipa. Ja pierdzielę. Ale syf. Kurwa, no strasznie. Zobaczcie. No dramat. Zdrutowane, ja pierdzielę.
Nawet się nie spodziewałem, że coś takiego ujrzę. Gdzie ta kostka poleciała? Ja pierdolę. No ładnie. Weź teraz pan kurwa dojdź, co tu jest grane. A tam panie pierdolisz pan, lub robota. No zajebista robota, kurwa. Majster by to ogarniał lepiej. Na silikonik by zapierdolił, byłoby git. No dobra. No miałem kończyć nagrywanie. Ale się okazuje, że tu jest totalny kurwa bigos zrobiony, słuchajcie, w tej <laughs> instalacji. To jest tak napierdolone, taka lipa, taka fuszera, że ja nie wiem kurwa kto to robił. Ale patrzcie, tu jest, było zaizolowane. Było zaizolowane, nie wiem czy mi to kurwa kamera złapie. Nie bardzo mi chce złapać. Cholera jebana ostrzu. No dobra, jest zalutowane. Do tego przewodu 12 plus po zapłonie jest zrobiona skrętka od tego kawałek drutu i tu też zrobiona skrętka. Nie wiem, co to za kurwa gówno jest. <laughs> Ale dramat. I tu jest tak, zobaczcie. Tu gdzie jest to takie ale żółte. No, pokażę. No nie chcę mi złapać ostrość na szajse. Może oddalę się trochę to. Czyli od tego tu modułu tu jest jakaś kostka pamięci 5 A. To jest 12 chyba plus po zapłonie, o ile się nie mylę, pokaż to. Co tu jest, kurde. Nie, 0,5 ampera. No nieważne. Od tego tu idzie, była tak, skrętka zrobiona. Zlutowane, zaizolowane. Tu idzie kawałek tego przewodu do tej, tutaj jakaś skrętka zrobiona. Zaizolowane jakimś gównem. Nie wiem, to nawet jest taśma jakaś, coś, co to jest. I do tego idzie, do tej tu kostki, co wchodzi do radia. I jest tak najebane, że po prostu to jest poezja. Jest jeden kurwa dramat. Jak ma kurwa działać radio? To raz. I czemu? To się potem ludzie dziwią, że prąd im kradnie, no. Jak takie partacze taką robotę robią, no kurwa. Jest taki syf. I tego się opisać nie da. Weź teraz bądź mądry i pisz wierszy, no. Kurwa. Zobacz to. To jest instalacja do radia, no. Kurwa. Sorry, że bluźdzę, ale no człowieka nerwa bierze, a widzi takie plątaniny kabli. Totalna fuszera.
Gorsze badziewie jak w usterce. Co to w ogóle ma być? Kto to robił? Ale specjalista niebywały. Mietek skręcił, kurwa, poizolował. Tylko że debil lutował nie ten kabel, co powinien. Nie wiem, co on tu odjebał, ale straszny syf. Ja pierdzielę. Teraz weź ustal, co tu totalnie uciąć i zrobić na nowo, żeby to działało. Chociaż radio nie jest w temacie akurat jakoś bardzo potrzebne i może być bez radia. Więc chyba zostawię ten temat w spokoju, po prostu gdzieś to poucinam i to w pierwsze radio wmontuję, bo to tak działać nie będzie, a chodzi o to, żeby po prostu prądu nie kradło i akumulator nie był drenowany. No ale to jest totalny, totalny po prostu syf. To, co ktoś tu zrobił, specjalista, fachowiec, no bo pomysł to jeba. Jak można kurwa zrobić taką fuszerę? Pięknie, co? Niepoizolowane. Jak poizolowane, to tak na odjeba. Po prostu to jest jedna wielka chujnia. Grzybnia i patatania. Nawet kurwa elektryk miałby problem, żeby tu dojść do czego i jakoś to ogarnąć. Ja pierdzielę. Masakra. Dobra, nie przedłużam. Ale masakra.